Cześć! Dziękuję Ci, że jesteś ze mną i słuchasz tej audycji. To jest podcast Porozmawiajmy o Łukowie. Ja nazywam się Łukasz Prusak i jestem dziennikarzem od szesnastu lat piszącym o naszym mieście i powiecie. Zanim zaczniemy, proszę Cię o subskrypcję, kliknięcie dzwoneczka i koniecznie także skomentuj to nagranie. Zapraszam, startujemy! Pomysł nagrania podcastu chodził za mną od dawna. Moja praca to ciągły kontakt z ludźmi. To dla moich czytelników, słuchaczy, widzów. Staram się każdego dnia przekazywać rzetelne i sprawdzone informacje. No właśnie, informacje. One są wszędzie. Media społecznościowe, radio, telewizja, Netflix, rozmowa z żoną, mężem, sąsiadem, w kolejce w sklepie. Wszędzie informacje. Wiele z nich odbieramy i przetwarzamy bardzo pobieżnie. Jesteśmy w pędzie, więc nie mamy czasu się zatrzymać, zastanowić, przeanalizować prezentowanych treści. Dużo tego. Czasem za dużo. Ale spokojnie, nie chcę zawracać ci głowy pierdołami, ale zaproponować chwilę zatrzymania. Zwłaszcza jeżeli jesteś z Łukowa albo w nim mieszkasz i utożsamiasz się z miastem. Marzy mi się, i to bardzo, aby Porozmawiajmy o Łukowie była audycją, która będzie brała na warsztat najważniejsze sprawy naszego miasta i powiatu, ale właśnie w sposób pogłębiony. Zobacz, w debacie publicznej jest dużo jadu, półprawd, niedomówień, antagonizmów. Bardzo bym sobie życzył, aby Porozmawiajmy o Łukowie było właśnie takim miejscem, gdzie o najważniejszych dla nas, dla nas mieszkańców sprawach będziemy mówić merytorycznie, będziemy dyskutować, jak trzeba to się spierać, przekonywać na argumenty. Ale to nie wszystko. Porozmawiajmy o Łukowie ma być takim miejscem w sieci, gdzie rozrzuceni po świecie nasi przyjaciele łukowianie będą mogli się spotkać, posłuchać o tym, czym żyje ich miasto, powspominać, potęsknić. Ośmielę się nawet stwierdzić, że będą mogli posłuchać świetnych historii związanych z rodzinnym miastem, a nawet sami je prezentować. Uwierzcie mi, kiedy robiłem listę gości, których chciałbym zaprosić do tej audycji, to ta się tylko wydłużała i wydłużała. Jak starczy czasu, chęci i determinacji, rozmówców mam na dwa lata do przodu. Wiesz, chcę pokazać, że Łuków nie musi się kojarzyć tylko z dworcem P K P, czy Placem Solidarności, Wolności, <laughs> albo pasztetem mazowieckim z naszych zakładów mięsnych. Prawdziwych ambasadorów naszego miasta jest całe mnóstwo. Będę ich wyszukiwał i oddawał im głos w tej audycji.
Nie chcę, żeby ten podcast skupiał się tylko na bieżącym życiu miasta. Porozmawiajmy o Łukowie ma być też o zwykłych ludziach, takich jak ty czy ja. Ma być o tych, którzy w Łukowie rozwijają swoje biznesy, pasje, talenty, zamiłowania. Ma być o ludziach, którzy stąd wyjechali i odnieśli sukces. Wreszcie ma być o tych, którzy tu się osiedlili i z Łukowem związali swoje życie. Jak mówię, lista potencjalnych gości jest naprawdę długa, ale to nie znaczy, że jest zamknięta. Jeżeli chcesz współtworzyć tę audycję, napisz do mnie w komentarzach, kogo twoim zdaniem warto zaprosić do programu, z kim warto porozmawiać o Łukowie. I choć czuję ogromną tremę, bo nie wiem jak wypadnę i czy pomysł na ten podcast okaże się trafiony, zapraszam Cię do subskrypcji. Proszę, abyś kliknął dzwoneczek i oczywiście zostaw komentarz. Ja właśnie zaczynam pracę nad podcastem numer dwa, w którym będę już rozmawiał z moim gościem. Kto to będzie, tego jeszcze nie zdradzę. Mogę Wam powiedzieć, że rozmowa będzie na pewno ciekawa, intrygująca i mam nadzieję inspirująca. Na dziś dziękuję. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!